Cześć! Chcieliśmy Wam pokazać, co dzisiaj do nas przyjechało. Nasza nowa marka rekuperatorów OXYGEN. Tu mamy sterownik oddzielny, oddzielnie zapakowany. Tu jest nasza, nasza centralka wentylacyjna. Zdejmujemy karton. Jest tutaj nasz rekuperator. Jest to czterysta wersji V, czyli z króćcami w górę, w wersji prawej. Co tu jeszcze mamy? Jeszcze było zabezpieczenie, które było u góry na kartonie, ale nam zostało. I instrukcja obsługi plus listwa do zawieszenia rekuperatora na ścianie. Zobaczymy, co tam w sterowniku, jak to wygląda. Sterownik, panel sterowania naścienny z ekranem L C D, kolorowy wyświetlacz. No i kabelek do podłączenia tego sterownika. Z jednej strony mamy złącze U S B, które wpinamy w rekuperator, z drugiej strony szybko złączka do panelu L C D. Panel oczywiście, e, ścienny do montażu na przykład do puszki podtynkowej. Zapraszamy do zakupów, to jest wersja czterysta, e, mamy jeszcze pięćset i sześćset. Ten kolor to jest, e, e, wymiennik przeciwprądowy bez odzysku wilgoci. Taki niebieskawy kolor to jest z odzyskiem wilgoci.